Książka o tytule Zabawne, że pytasz to powieść autorstwa Elissy Sussman, wydana w Polsce 25 lutego 2025 roku przez wydawnictwo Editio Red. Książka opowiada historię Chani Horowitz, początkującej pisarki, która otrzymuje zlecenie na napisanie artykułu o Gabie Parkerze, słynnym aktorze znanym z roli Jamesa Bonda. Ich spotkanie przeradza się w nieoczekiwany, pełen emocji weekend, który staje się tematem plotek na długie lata. Dekadę później, po rozwodzie i z ugruntowaną karierą, Chani zostaje poproszona o ponowny wywiad z Gabem, co skłania ją do refleksji nad przeszłością i uczuciami, które mogły przetrwać próbę czasu. Powieść porusza tematykę miłości, namiętności oraz konsekwencji decyzji podejmowanych pod wpływem chwili. Autorka ukazuje kulisy świata celebrytów, demaskując baśniowe pozory i zmuszając czytelnika do głębszych przemyśleń na temat ograniczeń narzucanych przez społeczeństwo. Książka pełna jest zabawnych dialogów i przekomarzeń, które dodają jej lekkości, jednocześnie skłaniając do refleksji nad prawdziwą naturą miłości i autentyczności w relacjach międzyludzkich. Zabawne, że pytasz, to inteligentna, intymna i wzruszająca historia miłosna, która przypadnie do gustu czytelnikom poszukującym zarówno rozrywki, jak i głębszych emocji. Książka została oceniona na 7,7 na 10 na portalu lubimyczytać.pl, co świadczy o jej pozytywnym odbiorze wśród czytelników. Dla osób zainteresowanych literaturą obyczajową z wątkiem romansowym, ta pozycja stanowi wartościową lekturę, oferującą zarówno humor, jak i refleksję nad skomplikowanymi relacjami w świecie showbiznesu.